Poznałeś już hiraganę i katakanę i przyszedł w końcu czas na kanji lub uczysz się już ich jakiś czas i prędzej czy później pojawi się to pytanie: po co, czy warto? W tym filmie pokażę Ci 4 powody na to, że jednak warto. Numer 1. Łatwiejsze zapamiętywanie słów. Pomyśl, co będzie łatwiej zapamiętać? Słowo nitokin zapisane w ten sposób lub co gorsza w ten sposób, czy może jednak w ten sposób, kiedy wiesz, co poszczególne znaki oznaczają. Jak widać, jeśli mamy to zaplecze kanji, to łatwiej będzie nam przyporządkować jego poszczególne części tego słowa konkretnym znakom, które mają właśnie znaczenie. Zróbmy mały test. Chciałbym, żebyś zapamiętał słowo zaćmienie słońca, po japońsku nishoku, które zapisuje się w ten sposób. Czyli słońce i jeść, więc zjedzone słońce. Wrócimy za miesiąc i zobaczymy, czy pamiętasz. Numer 2. Łatwiejsze odgadywanie nieznanych dotąd słów. Celowo podaję takie ciut bardziej niecodzienne, żeby pokazać, że tak naprawdę nie jest to nic trudnego. A teraz spójrz na ogólne znaczenia tych pojedynczych znaków. Jak widać, im więcej znaków znamy, tym potencjalnie znamy więcej słów, nawet o tym nie wiedząc. Bo może być tak, że ktoś zna słowo tokasu, czyli rozpuszczać, i iła, skała, ale nie wie, że razem daje to słowo lawa. Do tej pory wszystkie zastosowania miały związek z pismem, ale czy kanji może być używane podczas rozmowy? Tak, kanji pomagają również w rozmowie. Jak? Już pokazuję. Numer 3. Lepsza komunikacja ustna. Załóżmy, że chcemy przedstawić słowo kenta, czyli japońskie słowo, które zapisane jest w jakiś sposób w kanji. Jeśli chodzi o imiona w języku japońskim, no to jest to bardzo złożona kwestia, bo jedno imię może być zapisane przez różne znaki, tak samo jeden zapis może być odczytywany na różne sposoby. Ale jak ustnie przekazać słowo, w tym przypadku imię, jeżeli nie mamy możliwości zapisania go na kartce bądź na telefonie? Akurat Kenta jest dość popularnym imieniem, ale zrobimy to tylko jako przykład. Tak więc jak to zrobić, jak przekazać to słowo ustnie? Musimy zrobić to w ten sposób. Kenta złożone jest z dwóch znaków. Po lewej mamy ken, po prawej ta. I teraz, żeby przekazać, jak to napisać, to musimy wybrać najbardziej popularne słowa wykorzystujące te oba znaki i powiedzieć to w ten sposób. Kenta wa kenko no ken to futoi. Czyli pokazujemy, że Ken z imienia Kenta pojawia się w takim słowie kenko. Jest to najbardziej chyba popularne słowo z użyciem tego znaku i jest to zdrowie. Więc Japończyk na pewno jakby będzie znał to słowo, jeżeli dobrze je wypowiemy i wtedy już zobaczy w głowie to kanji, które pojawia się w słowie zdrowie. I teraz futoi to jest też przymiotnik oznaczający gruby i ten znak futoi od razu na pewno pojawia się w głowie. I wtedy już Japończyk zobaczy zapisane imię Kenta w kanji. I tutaj, zanim przejdziemy do czwartego kroku, chciałbym przedstawić takie osobiste doświadczenie. Nazwałem to konwerter w głowie, konwerter znaków. Kiedy podczas rozmowy doświadczyłem właśnie takiej wizualizacji tych znaków. Otóż było to w Japonii, byłem z taką jedną znajomą Japonką w restauracji, no w zwykłej knajpie i zjedliśmy taki no japoński typowy posiłek. I ona wtedy zapytała mnie, mampuku desu ka? I ja wtedy nie wiedziałem, nie znałem tego słowa, nie byłem osłuchany z tym słowem i to dosłownie stało się w ułamku sekundy. Zobaczyłem wszystkie znaki, jakie obecnie znałem na cząstkę man. Dodam tylko, że to było jakoś po 4 latach nauki dopiero, ale pojawiły mi się w głowie te trzy znaki, a puku wiedziałem, że gdzieś to musi pochodzić od fuku. I zobaczyłem te trzy znaki. I wtedy, jako że byłem w restauracji, byłem jakby w kontekście, to wszystko odbywało się jedzenia, to jedynym sensownym połączeniem było połączenie tych dwóch znaków mampuku, czyli pełny brzuch. Więc pytanie po prostu brzmiało, czy jesteś najedzony? Numer 4. Jest to po prostu urozmaicenie nauki. I tutaj właśnie czytanie zwykłych książek, takich nie do nauki, czy granie w gry jest bardzo fajnym sposobem nauki, ale wymaga właśnie znajomości tych znaków kanji, ponieważ w zwykłych książkach nie wszystkie słowa są podpisane, tym bardziej w grach. Tak więc jeśli znamy tych kanji troszkę więcej, to jesteśmy mniej ograniczeni przez brak wiedzy. I wtedy nasza nauka już nie jest taką typową nauką, tylko przyjmuje formę rozrywki. A jeśli chcesz wiedzieć, jak uczyć się nowych, kolejnych znaków, to zapraszam do tego filmu.